W dzisiejszym odcinku musimy się wykazać sztuką odwagi, ponieważ będziemy kroić rzeczy na pół, a następnie je ważyć. I kto będzie miał bardziej idealne połówki, ten nie będzie musiał tego jeść, bo dzisiaj, panowie, są obrzydliwe rzeczy.
Nie.
<laughs> Ale tylko jedna osoba będzie jadła w każdej rundzie.
A, to git.
I to będziesz zawsze ty.
Nie ma szans.
<laughs> Więc wy zostawcie łapkę i subskrypcję, bo na kanale jest daily, czyli filmy są codziennie o 18:00, a my przejdźmy do pierwszej konkurencji.
Jest.
W pierwszej rundzie mamy zgniłą cebulę, panowie.
Dawaj cebulę.
Uuu.
Niestety to nie było celowe, mieliśmy jeść cebulę, ale przypadkowo kupiłem w sklepie zgniłą, więc kto to zje, ma bardzo przerąbane.
Przypadkowo.
Ale czemu dałeś to?
<laughs> Losowo to dałem, sorry, dobra.
Ale wiesz, je się sery pleśniowe, więc sobie może cebulę pleśniową też ktoś by spróbował w końcu.
Jak ja bardzo źle to...
Oj. Zdałeś sobie sprawę potem, co nie? Ja tak samo myślałem, że idealnie.
O nie, ja czuję już.
Ja bardzo źle to zrobiłem.
Ja też to czuję już.
A nie, ja mam dobre.
Czy każdy w tej rundzie bardzo to zwalił?
W sensie wagowo jest okej, tylko że mam prawą rękę
Okej.
Dobra, to zaczniemy może, albo zaczniemy od zipka w takim razie.
od zipka, dawaj.
Ode mnie.
Ej, a wiecie, że jeżeli jedna cebula jest zgniła, to już żadnej nie można jeść, bo pleśń się przenosi?
Tak, bo wszystkie są, no.
Tylko nie widać na innym.
Dobra, uwaga. Zobaczmy moją jedną połówkę.
74 gramy.
I uwaga, zobaczymy. 100!
100.
A w pierwszym ile miałeś?
74.
Czyli
Czyli
6
26.
26.
gram!
26 to wynik zipka.
Ja wiem, ile to jest i to dużo.
Jak to jest możliwe, człowieku? Co jest?
Dobra, uwaga.
A dobra, jest krzywo.
Moja ma... Co to?
74?
74.
5.
95.
95.
Jest!
Ile?
Pokonałem zipka!
95.
95 dokładnie jest.
Tak, pokonałem zipka.
20.
Dobra. I trzecia, ale to jest lżejsze chyba.
75. Ej, ale wszyscy pocięliśmy tak samo, nie?
75. Tak.
No.
8.
88, czyli najbliżej.
Okej, czyli Łukasz wygrał.
Dziękuję bardzo, nie muszę jeść spleśniałej cebuli.
A Zipek niestety musi zjeść przynajmniej połówkę.
Gryzka.
O Jezu. O kurde mole.
No dobra, jako że to jest spleśniałe, to w tej rundzie darujemy i możesz zjeść tylko
Ale to
Tak, gryz jest stary
gryza.
moja nie jest spleśniała.
dużo.
No to jesz połowę, wkopałeś się.
<laughs>
I teraz najobrzydliwszy ser, jaki udało mi się znaleźć, bo on jest cały mokry i cały jest zgniły.
O. Ej, ale on nie jest spleśniały?
No jest, ale to jest taka pleśń, która podobno jest jadalna.
Nie jest. To co, panowie? Gotowi?
No lecimy, lecimy, zobaczymy, kto ma najlepszego cela.
Tak, jest chyba git, nie?
Tę stronę chcesz kroić? Oj, stary, zaryzykowałeś dużo.
Co? O kurde.
Co, Zipek? Jesteś kurna z patologii.
<laughs>
Uwaga, pierwszy. 61 gram. A ile ma cała paczka?
125.
61, czyli powinno być 60?
Powinny być 4 gramy, no.
60, czekaj, nie ruszajcie.
5.
5.
Ty miałeś więcej sera!
Ile jest? 61 do 5?
Tak.
4, no.
Cztery różnice.
4.
O, ładnie stary.
Ile?
68.
Co?
Czyli idealnie?
Nie, właśnie
Nie.
A nie.
źle.
Gorzej niż
A no.
Ale nie, ja wam mówię, ja mam duży ser po prostu. Patrzcie na to.
71.
3!
Trzy
Trzy
Wygrałem z
różnice!
różnice.
Łukaszem!
No.
Nie.
77.
8, <laughs> nie wiem.
7. 77.
77 niech będzie.
No to będzie miało jakieś 45.
65.
Co?
12.
12.
12. Zipek.
Cholercie.
Pamiętasz, jak na początku odcinka mówiłem, że ty wszystko będziesz jadł?
Mhm.
To to jest prawda.
A nie, to nie jest ten słony.
Nie, to jest ten okej. Bo jestem bardzo okej.
To jest okej.
To nie jest obrzydliwy ser?
Stary, spróbuj tego, spróbuj tego. Jest przepyszny, mały kawałek.
Ja myślałem, że to jest tamten.
Jest pyszny, pyszny.
Przez cały czas. Jest dobry, no. A wy nie możecie jeść.
Przepraszam.
Przegraliście.
A!
Ale niezły jest, prawda?
Nie.
Mi też smakuje cholernie.
Gazowana woda koksowa.
Co ty mówisz?
Zobaczymy, kto przegra, ten jest koksem, Zipek, wiesz?
Muszę powąchać, czy warto w ogóle.
Ja nienawidzę wody kokosowej osobiście.
Ja też nie lubię.
Wiem, że Łukasz nie lubi.
Nienawidzę jak cholera, nienawidzę, nie.
Bardzo nie lubi.
Co jest?
I Zipek teraz się dowiedziałem, że też nie lubisz.
Nie, stary, dlatego, że większość smakuje jak skarpeta i są
Tak.
Tak, jak
To
źle robione.
skarpety, no.
jest jedna z najgorszych rzeczy, jakie jest.
Większość...
Ważymy razem ze szklankami i musi być jak najmniejsza różnica. Ta jest cięższa, ta jest lżejsza.
Dobra.
Czyli do tej muszę wlać mniej jakby. Czekajcie.
5 minutes later.
Ej, ciekawe kto to wygra.
Dobra.
No, jeszcze pytanie.
Przegrany pije całą szklankę.
Ej, a pytanie jeszcze, ile mililitrów ma każdy? Tyle samo mają?
Ta ma 250, ta ma 400.
To jeszcze mniej powinienem był tu wlać.
Możliwe.
O kurde.
Ale mamy taki sam wynik prawie.
Dobra, no dobra.
Wszystko jest prawie identyczne.
Ej, ale nie, ty masz o wiele więcej. Dobra, my jesteśmy najbliżej w sumie, Łukasz, siebie.
Zobaczymy, zobaczymy. Ile to ma?
4, 3, 5.
4, 3, 5.
4 kilo?
4, 3, 5. I uwaga.
4, 7, 1.
Uuu, 4, 7, 36 gram różnicy.
36.
Ale to nie jest źle według mnie, to
Wow. Ej, to jest dobry
To
jest dobry wynik.
wynik, to jest mega dobry.
dużo, nie, to jest dużo chyba.
Bardzo dobry.
Co?
Znaczy dużo, ale to jest dobry wynik.
Ja już zaczynam pić.
Dobra, co teraz?
Ty, Zipek, dawaj. Ile?
383.
383? To nie ma szans.
Co? O nie, nie, to będziesz miał ten, przerąbane chyba teraz.
514.
O, jak przedobrzył!
Co? To ile waży ten napój?
Mam ochotę.
No, 320 gramów. Gram.
Nie wiadomo, czy tyle waży.
Wiadomo, bo objętość wody jest 1 do 1, ale to jest to samo.
Ale to wody stary. Nie jest to samo raczej.
No jak nie? Cieczy, stary.
401. No.
Ej, chyba wygrałem. Nie, na 100% wygrałem.
401. 490.
490.
Blisko stary.
Jest!
No i popatrz,
380.
Dalej o stówka.
Ernest wygrał. Patrz, ale wysokościowo prawie się zgadzały.
Wygrałem!
To jest niesamowite.
Aha.
Gratulacje. To było najcięższe ze wszystkich.
Dziękuję, dziękuję.
A ten sok jest naprawdę dobry. Cofam, co mówiłem o wszystkich innych firmach, bo były do dupy, to jest smaczne.
Tak?
Mi nie smakuje.
Tak.
Poka.
Mi smakuje naprawdę.
Mi nie.
Smakuje jak pina colada. Jeżeli lubicie, to wam posmakuje. Ale ja nie lubię pina colady.
Śmieszne, że ja za każdym razem powinienem tylko kosztować, a wszyscy to robią.
Ser plus to. Szkoda, że masz dzisiaj randkę, Zipek. Mogłem nie wymyślać tego odcinka na dziś.
O fu. To jest no, oficjalnie chyba najgorszy napój.
Pyszniutkie?
Ale finish.
Finish będzie w kiblu, Łukasz, zaraz, jak się zżygasz. Co my tu mamy, panowie? Czy to są rybki?
Makrelka.
Same
Okej.
Ryby jaja.
śmierdzące rzeczy dzisiaj.
Jeżeli nie jest surowa, to może być dobra, tak całkiem szczerze mówiąc.
Ona nie jest surowa na pewno.
Dobra, ile może stanowić ile?
Serio wy tak to kroicie? Nie lepiej tak?
Poprzek! Tak, ja mówię do kamery teraz tak, Boże, czemu tak? Przecież tak się kroi rybę na pół.
No ja, a jak?
Ej, bez kitu.
No jasne, że tak, tak.
Ale co? Już kroicie, to kroicie.
Nie, ja to zrobiłem jeszcze przed...
Wiecie co?
Na szczęście jak się odezwałeś za nim, więc...
Ja zaryzykuję. I to będzie dobry strzał, zobaczycie.
O nie, poleciałem troszkę.
Bardzo.
Dobra, w takim razie ważę jako pierwszy.
Jestem jak ogr.
Nie jestem w stanie tego przekroić.
Zobaczymy.
O.
Ile to ma?
170 gram.
Uuu, równo. Stary, to masz równo.
375 ma chyba cała.
Czekaj.
28?
143.
A pierwsze ile miało?
33.
170.
O kurde, czyli 27.
28. Zipek.
148.
O, chyba Łukasz wygrał ze mną.
Dlaczego?
No bo ważą tyle samo chyba te ryby mniej więcej.
Ta jest dużo cięższa. A nie. To jest
164.
Czyli 14, a ja miałem 26, tak?
14. Tak.
Czyli na razie...
Ej, to jednak w poprzek poszło.
Ty miałeś tylko 26?
No. No.
Ja pierdzielę.
Ej, może nadal jest nadzieja, patrzcie na rybę zipka.
Mocne.
No.
Co, że źle wygląda?
To jest nadzieja?
Tak.
Jeżeli to jest nadzieja, stary, to ja...
Ile? 150.
151.
151.
Ej, no chyba tak.
Najrówniej ze wszystkich. 175 niech będzie.
161. Tylko 10 różnic.
10.
10.
Czyli ja miałem 10?
Aż tak dużo?
Ja 15, ty 10, Ernest 25.
Jak to jest możliwe? A ile jest w paczce?
A czy czekaj, właściwie tu ci trochę jeszcze zostało, więc...
A, to tutaj miało być.
A, tak. Czyli Ernest przegrał.
Dobra.
Tak.
Akurat w rzeczy, której nie bałem się jeść, więc cieszę się, że akurat w tym przegrałem.
Ja tutaj jestem fair w stosunku do odcinka. Nie wiem, jak przegram.
Bo ty cały czas prawie jesz.
Się najadłem.
Oto i nieupieczona pizza. Jest surowa dopiero do piekarnika, ser nierozpuszczony, ciasto, nie wiem, chyba też nie jest do końca upieczone.
Czyli ten, kto trafi, będzie miał przesrane, bo musi jeść zimną, obrzydliwą,
Tak. Zimną, obrzydliwą pizzę, no.
No, dokładnie.
niezrobioną pizzę.
I pewnie jeszcze mokrą troszeczkę, no.
Radzę się spinać, panowie, bo to... Ej, ten kawałek jest krzywy jak cholera. On jest tak krzywy.
Zobacz na mojego, stary. Powiedz mi, który jest bardziej krzywy.
Ty masz perfekcyjny kawałek pizzy.
Naprawdę?
Tak, serio. Zobacz na to, jak z mojej perspektywy tu zobaczysz, jaka to jest krótka ścianka wobec tej.
Ja mam dokładnie to samo przecież, chłopie.
Pierwszy kawałek.
59 gram.
Drugi kawałek ma 72. Nie! A ile jest różnicy?
58.
59 i 58! 1 gram!
1 gram różnicy!
Ja pierniczę, co za typek.
Stary, a to mi odpadło i zrzuciłem to na górę jeszcze.
Zobaczymy.
46?
Nie, będzie równo.
6 i...
46!
46!
Jest!
Idealnie, tak myślałem.
Jaki cwaniak!
Ja pierdzielę.
1 gram, 0 gramów i zipek, który ma
Uwaga.
55? 49.
50!
50. No, to nie zmienia faktu,
50.
A, 49.
że ty się najesz.
49, stary.
No to nażresz się, zipek. Jak my blisko byliśmy.
Aha.
Gdyby ktoś walnął w stół, to miałbym.
Jak blisko on, stary, trafił idealnie.
No, że blisko, ja byłem w sensie z Ernestem razem, że on trafił, a nie.
Ano?
Ale w poprzednim odcinku z arbuzem Ernest też idealnie przekroił wielkiego arbuza na pół.
Tak, no.
Na pół? Równo to do grama?
A to był arbuz?
Nie, nie arbuza. Pierwszą rzecz jaka była, nie pamiętam co to.
A.
Big Mac chyba.
Big Maca chyba, no.
Uuu.
Takie trochę surowe tylko.
No.
Dawaj, dokończ ten kawałek i będzie ci smakowało, brzuszek cię będzie
<laughs>
A mamy jeszcze jakąś rundę?
bolał. Tak.
Mamy jeszcze jedną. <laughs> I to z czymś obrzydliwym.
No
Co za zaskoczenie. Co to jest w ogóle?
To jest pasztet.
No. To jest
Nie, to nie jest pasztet.
A nie, to jest pasta szynkowa z kolorowym pieprzem.
pasta szynkowa z kolorowym pieprzem.
Pasta szynkowa.
Czyli jednym słowem to jest szczęście, dlatego że nie wiesz, gdzie ile jest pieprzu.
Tak.
Tak naprawdę. Może w jednej części być więcej, a w drugiej mniej, prawda?
Tu jest pewna...
Tak, stary, to ja przekroję tu i tą część zobaczymy, czy przypadkiem tu nie ma największej ilości pieprzu.
O! I może się uda.
O.
Tak, tak może być.
Ale myślę, że to nie jest tylko szczęście, ale i skill, bo jak to przekroicie, to to wypłynie przecież.
A no właśnie, no.
Zdaje mi się, że przekroiłem najgorzej, więc zważę jako pierwszy.
Jakie hamidła, ja nawet nie przekroję.
67, a cała ma 140, czyli nie jest źle.
Co?
70...
3. O kurde, no dobra, czyli 6.
Uuu.
Okej, teraz moja kolej.
Chocipka dobrze wygląda obiecująco.
Ile?
71.
O kurde!
Co?
67.
Co jest?
Czyli
4 gramy?
Gdzie ja je straciłem?
4, 4, no.
Na tym nożu jest?
On 4, ja 6. A ty?
Ja nie wiem,
O fu, co ty zrobiłeś?
no musiałem wysmarować na pół, żeby sobie gramy zdobyć dodatkowo.
Kanapkę sobie zrobił.
Ile jest?
68. 9, 69.
O kurna, czyli ja najgorzej.
69?
Nice.
Do?
Nice. 78?
Co?
Co?
9!
Jest!
Co?
Coś tu jest nie tak.
A ile waży całe?
78.
140.
No, wiecie,
140.
What the fuck?
Może oni liczą bez papierka.
no cóż. Łukasz, więc dawaj, teraz wyciskasz sobie szynkotubkę do mordy w całości.
I co? Dobre?
Nie.
No dawaj, stary, co, ile ty zjadłeś?
Dziękuję, żebym nie musiał jeść, ale to jest obrzydliwe.
Teraz będziesz to mył, stary.
Teraz masz na rękach, stary.
No, trzymajcie się.
Więc dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już jutro. To na tyle. Na razie. Siema.